Mm. Ała. Co ty robisz tu na strychu? I gdzie są wszystkie śmieci? Znaczy, pomijając to. To gdzie są wszystkie śmieci? Wniosłam, bo nie miało miejsca na mój namiot. Jaki namiot? Um, bo jedziemy na plażę, nie? To szukałam sobie namiotu, szukałam, znalazłam. No i teraz go rozkładam, bo on jest taki, że można też go w domu rozłożyć. Ładny. I jak może zamierzasz go wykorzystać? No dzisiaj jedziemy na plażę. Dzisiaj! Ja myślałam, że jutro. Dobra, jutro. Ja śpię w namiocie. I powodzenia, jedę do mojego pokoju. Hej, o, cześć, no hej. Słyszałam, że śpisz w namiocie. Może my też? Podobno jest ogromny. Właśnie, po co się pytacie? Aaaa! Czekajcie. Ui. Też tam chcę. Aaa! Au. Czekajcie, my też chcemy. Ała. No, byś trochę uważał. Bo mnie popchnąłeś, ty głupku. <laughs> Wow, jest większy niż mi się zdawało. No. Hi, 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 hi. O, no to idę spać. No ja też. Jej. Co na ścianach jest różne napisy? Cicho, idź spać. Dobra. Ran. Wychodzimy! E, e, le. Uwaga, wychodzimy tak, żeby nie zniszczyć namiotu. Mhm. Ała. Ha, ha, ha.
Mm. Ała. Niedługo... Dzisiaj idziemy na plażę, jej! Ja, ja nie idę. No ja też nie, ja też nie, nie. No. To tylko ja i Vanessa. No niestety na to wygląda. Ja nie jadę na plażę. Co? Ty w ogóle widziałaś, jaka jest pogoda? No jaka? No może troszeczkę wieje, ale jest ładnie. To możemy ewentualnie wyjść na dwór, ale nie na plażę. No dobra. Tylko wiesz, niektóre potrzeby są przerobione. Ja nie idę. I ja też nie. Sorry. E, ja idę. Okej, to my wszyscy idziemy. No to wy dziewczyny zostańcie. No to my może pójdziemy. Możemy iść do namiotu? No jasne. Pim, pim. No to chodźcie, ubierzemy się w ciepłe ciuchy, nie? No to chodźmy. Mhm. E, dobra, to chodźmy. Ja. Nie. No nawet fajnie było wyjść. No nawet, nawet. Jej. Tak. Biegnę. Ach. Zostajecie w tyle. No. No czemu nie biegniliście za mną? No bo ja nie lubię biegać. Wolę oglądać. Nie wiesz, o co chodzi.
Mhm. No, fajnie tu jest. Ja. Idziemy drogą. Ble. Uuu. No, fajnie. Są tam daleko w tyle. Idę. Widzicie, tak się widzi moimi oczami. Jesteście w tyle. Przyjemnie tutaj. Trawa! O Jezu, ona jest taka wysoka, że może się w niej zgubić. Ble. Jestem mokra. Mhm. Chodźmy już do domu, zimno się zrobiło. Masz rację. Okej, to chodźcie. Okej. To idziemy do środka. O, ach, jesteśmy. Jak ja lubię już domek. Mm. Dobra, idziemy do pokoju. Idziemy do pokoju. Uuu. Świetnie, rzuciłeś czapkę na środek i przyszłeś. No co? Lubię tak. A ja nie.
Hi.